Sponsorem programu jest Dom Maklerski BOŚ.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki, zapraszam na popołudniowy program giełdowy. Zamknięcie GPW, kończymy sesję, kończymy miesiąc, kończymy tydzień, czego my dzisiaj nie kończymy. Jak ktoś ma urodziny, to też wszystkiego najlepszego, bo skończył poprzedni rok swojego życia. Imieninowych nie składam, bo akurat to jakby nie jest spójne z tym wątkiem, który tutaj poruszyłem. No i patrzymy na GPW, WIG20 na poziomie w okolicach 3000 punktów, 2993 minus 1,2%. Sesja spadkowa też na indeksie DAX. W Stanach Zjednoczonych jeszcze jako tako się trzymamy, ale nagrałem dzisiaj short u siebie na kanale, gdzie kilka takich ważnych przemyśleń miałem i możecie się do niego odnieść. Tam właśnie jest z samochodu. Od razu mówię, że pas był schowany, a nie niezapięty, bo tam już ktoś pisał. W kontekście właśnie tej krótkoterminowej przyszłości rynków po wczorajszym dniu, po wczorajszych publikacjach wyników finansowych z akcji Apple, z akcji też oczywiście <clears throat> Amazon. Amazon swoją drogą dzisiaj rozbija bank 12% wzrostu, ale to już widzieliśmy w handlu posesyjnym. Bank to dzisiaj rozbija przede wszystkim dolar. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą. Wrzuciłem też link na naszą grupę na Facebooku z wykresem, z miejscem, gdzie możecie handlować. Dolar prawie 3,70, 0,7% w górę. Już wczoraj wzrosty mieliśmy i pytanie, czy dolar nam tutaj nie będzie wyznaczał krótkoterminowego trendu. Mówię jeszcze raz, Stany się jako tako bronią, ale przypominam, że do końca sesji, do godziny 21 z racji przesunięcia czasowego, jeszcze chwila czasu została. My w Polsce indeks DAX też nic takiego świetnego nie prezentują. A jeżeli chodzi o spółki z indeksu WIG20, KGHM, Allegro, Budimex i Żabka delikatnie na plusie, no a mocniej tracą akcje Kruka, tu aż 4,5% pod kreską, mBank minus 3, Santander, Alior, PKO, PKO BP po 2-3% na minusie, więc to dzisiaj banki w dużej mierze decydują o słabej postawie indeksu WIG20, bo jak spojrzymy sobie na indeksy sektorowe, posortujemy po tych najsłabszych, no to banki minus 2%, tylko WIG Info jest troszeczkę słabszy, no ale generalnie wiecie, no bez banków nie ma hossa, a słabe banki to z automatu słaby indeks WIG20 w okolicach zera, PZU, LPP, Orlen, czyżby oddał poziom 100 zł na zamknięciu dzisiejszej sesji? Jest taka szansa, jest też spora szansa na to, że Orlen będzie dzisiaj spółką z najwyższymi obrotami, na razie 153 miliony złotych, dalej PKO BP, KGHM. Może i dobrze, że takie, a nie inne te obroty, 983 miliony złotych przy tej sesji ze spadkami, no bo to daje nadzieję, że może aż tak źle nie będzie. Wiecie, gdybyśmy mieli dzisiaj obrót na poziomie 2 miliardów, to bym się troszeczkę wystraszył. Co ciekawe, no na koniec tego okresu ważnego kalendarzowego, okrągłego, to cofnięcie pokazuje, że wcale tutaj nie zależało inwestorom na tym, żeby bilanse jakkolwiek mocno wyciągać, bilanse miesięczne, ale też tak jak Wam kiedyś przybliżałem moją rozmowę ze znanym analitykiem z jednego z domów, czy tam biur maklerskich w kuluarach, która się odbywała, no to spytałem go tam, jak uważasz, czy właśnie na koniec, nie pytam o miesiąc, tylko na koniec kwartału faktycznie dużym graczom zależy na wyciągnięciu pewnych bilansów. On powiedział, że na koniec kwartału raczej niekoniecznie, no może gdzieś tam w jakichś skrajnych przypadkach, ale generalnie to liczy się bilans przede wszystkim roczny, bo jak mówimy tutaj o jakichś konkretnych koszykach, o wynikach, no to właśnie zestawiane są ze sobą bilanse roczne danego portfela, a nie bilanse kwartalne, bo to jest zbyt krótki okres. O tym też pamiętajcie. Drodzy widzowie, JSW dzisiaj w mWIG 40 nic specjalnego nie prezentuje, bo akcje zyskują 0,85%, mamy 26 zł na kursie akcji, ale uwaga, uwaga, nadeszła wiekopomna chwila, czy jak mówił Pawlak, nadejszła wiekopomna chwila. Pokażę Wam artykuł ze strony Radia Maryja, radiomaryja.pl. Akurat tak mi się włączyło przed programem, a miałem mało czasu, to mówię, dobra, zostawię. No i tutaj, drodzy widzowie, zobaczcie, co my mamy. Solidarność w Jastrzębskiej Spółce Węglowej, Solidarność oczywiście Związek Zawodowy, w Jastrzębskiej Spółce Węglowej pozostały środki jedynie na jedną wypłatę. Taka ciekawostka. Chwiła miało być, a nie chwila. No właśnie, to troszkę przekręciłem z samych swoich. Związkowcy Solidarności w Jastrzębskiej Spółce Węglowej podkreślają, że w kasie spółki pozostały środki jedynie na jedną wypłatę. Zwracają uwagę, że o planach dotyczących przyszłości JSW dowiadują się z mediów. Co to znaczy? No, że nie ma odpowiednich relacji, odpowiednich rozmów na linii właśnie zarząd spółki i związki zawodowe, czyli no, generalnie przedstawiciele po prostu pracowników. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, to o tym pisaliście na naszej grupie na Facebooku, to zachęcam, abyście sobie weszli, sprawdzili. Tu jest ten artykuł, który o dolarach dodałem. A pisaliście dzisiaj właśnie o kwestii JSW, o wejściu w drony, w militarkę, tam ktoś o kosmosie nawet pisał, więc to możecie sobie poczytać i nadrobić. A swoją drogą, jak już na grupie jesteśmy na Facebooku, grupa się nazywa tak, 8,5 tysiąca już mamy osób. No i co ciekawe, ważne, dzisiaj tutaj też wrzuciłem już post, zachęcam, abyście dzisiaj wpadli o godzinie 17:10. Ta moja rozmowa z Marcinem Ciechońskim dotycząca najważniejszych trendów rynkowych na czwarty kwartał 2025, co się może wydarzyć, co mówią dane statystyki, co mówią też sami inwestorzy, no i jeszcze wiele innych ciekawostek. Bardzo, myślę, ciekawa, inspirująca rozmowa. A o godzinie 18 zapraszam Was na webinar, link macie przypięty na czacie, Gwiazdy GPW jak co miesiąc będziemy sobie pewne rzeczy podsumowywać, sprawdzać, analizować i próbować wysnuwać jakieś tam konkretne wnioski. A my przejdźmy do jeszcze podsumowania innych spółek. GPW, Domdev, XTB w czołówce wzrostów, XTB prawie 70 zł. No i tutaj co po niektórzy, wiecie, może trochę powątpiewali, ale generalnie to akcje XTB całkiem, całkiem po publikacji raportu już jesteśmy około 2% wyżej, czy nawet, no powiedzmy 2% wyżej.
niż przed raportem. Nieźle też Rainbow, ten Square Games powyżej 90 zł, JSW 26 to już mówiłem, powyżej 10 zł jest szansa na zamknięcie na akcjach ten. No to o tyle istotne, że będziemy podsumowywać ten miesiąc w ramach właśnie typów. Przypominam, we wtorek rano przed sesją publikacja typów na listopad i podsumowanie października. Asseco Poland minus 4, Voxel Millennium Wirtualna po 2% spadku. Jeżeli chodzi o SWIG 80, tu mamy Selvitę 37 zł, 3,6% na plusie, Zepak, Ambra, Asseco Biznes z 2% wzrostem, a Columbus, drodzy widzowie, 6,5% na minusie. I tutaj wygląda to najsłabiej. Po wynikach reakcja, no taka jaka sami widzicie, mieliśmy pewną podbitkę przed wynikami, ale to się nie przełożyło na nic specjalnego. Jak na razie chyba inwestorzy czekają na konkretne SP. Scope Fluidics minus 1,6, Creotech minus 1,3. Jeszcze szybko pozostałe spółki tu zawieszone na widełkach ASM Group, z TKO plus 90%, Trakcja całkiem nieźle, plus 4% rano analizowaliśmy w ramach wyników finansowych, Atrem 4,5% też nieźle, też rano analizowaliśmy, też w kontekście wyników finansowych, które również były całkiem, całkiem dobre. Co na szerokim rynku? S&P kontrakt, przepraszam, indeks plus 0,36, mówię minus, ale to jeszcze nie teraz. Nasdaq 0,9 na plusie, waluty, tak jak wspomniałem, euro w okolicach 4,26, w okolicach 3,70 dolar. No i jak tu dolara dobierać, drodzy widzowie? No ostatnio przy Was po 3,63 kupowałem i powiedziałem, że no wyżej to i tak to 3,63 to było wysoko, bo miałem kolejną paczkę zbierać po 3,56, no a tu dolar nam niestety odjechał. No cóż, drodzy widzowie, no cóż, zresztą to bez większego znaczenia, bo i tak nie zamierzam dolarów sprzedawać, no chyba że byśmy doszli szybko do 4,10, to bym się wtedy trochę nie zastanowił. Witam wszystkich bardzo serdecznie na czacie. Kolejne osoby do nas dołączają. Właśnie, sobie specjalnie tutaj wpisałem w Google, żeby nie zapomnieć. Uwaga, uwaga, ważne obwieszczenie. W poniedziałek, najbliższy poniedziałek, nie będzie tutaj, na tym kanale otwarcia GPW. Nie będzie tutaj otwarcia GPW. Otwarcie GPW przeprowadzę u siebie na kanale. Pewne prace techniczne w studio naszej telewizji, więc po prostu tak wyjątkowo będzie u mnie na kanale Marcin Podlacki, myślnik, obserwuj, inwestuj, zarabiaj, na tym kanale, gdzie dzisiaj będzie premiera tego odcinka, więc nic się nie wydarzy złego. Normalnie program się odbędzie, tylko właśnie jednorazowo on będzie transmitowany na innym kanale. Także już teraz Was zapraszam, żeby nie zapomnieć. Cześć Mariuszu, jest Wątys, Nik, Micha, Mariusz, Grzegorz, Sylwia, Kuba, Słodowy, Tomasz, Marek, Adalis, T, Majka, MG, Dawid i pozostałe osoby. Dziękuję za Wasze komentarze. Tu ważne słowo od Sylwii, przeczytam. Witam, w końcu weekend, oby bezpieczny, nie tylko na drogach. I tego Wam właśnie wszystkim życzę. Wiem, że teraz dużo wyjazdów do rodziny, na groby. Uważajcie bardzo proszę, bądźcie czujni. I to nawet nie o to chodzi, bo ja wiem, że każdy tutaj z naszej społeczności jest mistrzem kierownicy, też mam o sobie takie zdanie. Ale pamiętajcie, że to nie Wy musicie zawsze popełniać błąd, jeżeli ma dojść do jakiegoś potencjalnego wypadku. Trzeba być czujnym na drodze i mam nadzieję, że wszyscy szczęśliwie objedziecie trasy i wrócicie do domu i już w niedzielę wieczorem o 19:00 spotkacie się razem ze mną w programie na żywo.
Kolor koszuli Marcina prawdę nam powie o przyszłości. Czekamy. No to ciekawe, co ten czarny kolor koszulki Wam tutaj dzisiaj mówi. Bardzo jestem ciekawy. Możecie to ocenić, no bo w teorii czarny gorszy niż czerwony. Można byłoby tak powiedzieć. Lubawa, takie samo zbieranko jak było na Medical Algorithmics w poziomach 25-28, pisze Robert Czarnocki. No, zobaczymy, czy tak faktycznie jest. Ja zadowolony z przebiegu sesji, scenariusz spadkowy realizacji, proszę sprzedawać dalej. Marcinie, gratulacje, jak ma shorta, to tym bardziej gratuluję. Marcin, weź banie tego gościa, który jedyne co pisze to dużymi literami Medinis, to jakieś żenujące naganianie na spółkę. Gdzie tu są jakieś takie komentarze? Temajka, Medinis rakieta, rakieta, Medinis rakieta, rakieta, Medinis duże słówko. No to jak jeszcze raz zobaczę Medinis na czacie, to faktycznie będziemy tutaj musieli zadziałać, bo troszkę tutaj pan Temajka przesadza. Czarna świeca. Co to jest czarna świeca na rynkach? Nie wiem nawet, jak taka wygląda. Czarny kolor ładnie pasuje do wszystkiego. No przede wszystkim po pierwsze wyszczupla, po drugie wyszczupla. O tak wam mogę powiedzieć. Chociaż ostatnio jestem w dobrej wadze dosyć, także nie jest wcale źle. Nawet dzisiaj na treningu, z którego wróciłem bezpośrednio przed programem, rozmawiałem ze znajomym i wpadliśmy na taki pomysł, żeby połączyć popularyzację małej wiejskiej siłowni z kanałem na YouTubie inwestycyjnym. On wpadł na taki mądry pomysł, że nałoży 200 kg czy tam 300 na sztangę w martwym ciągu, on sobie będzie podnosił, później mi zrzuci na nogę, a ja powiem, że o, nie bolało, jestem twardy, bo jestem takim inwestorem, że trzeba być twardym. A ja mówię, czy ty, człowieku, jesteś mądry, czy ty za dużo tych, że tak powiem, niedozwolonych odżywek przyjąłeś? To może odwrotnie, ja ci zrzucę 300 kg na nogę i sprawdzimy, jaki ty jesteś twardy. Tak sobie trochę pożartowaliśmy oczywiście. Medinis, czy masz w portfelu? Polukia pyta. Nie, nie mam w portfelu spółki Medinis, nawet jej nie obserwuję. Nawet jej nie obserwuję. Kiedyś miałem wywiad ze spółką, ale ona jest kompletnie poza obszarem moich zainteresowań, bo jest po prostu spółką niepłynną. Ostatnimi czasy na takie spółki niepłynne nie patrzę w ogóle. Każdy influencer finansowy na YouTubie próbuje sprzedać Ci strach. Oznacza to, że wzrosty trwają, animatorzy rynku nie mają wystarczającej płynności. Co to znaczy animatorzy rynku nie mają wystarczającej płynności? Napisz mi proszę tutaj IC69420. Bardzo proszę, napisz i jakby skomentuj to w kontekście ruchów influencerów finansowych. Ja jestem takim influencerem finansowym, ja tego nie rozumiem, no ale ty najwyraźniej jesteś tutaj mądrzejszy, to mi zaraz to wytłumaczysz. Dobra. Nie mogę znaleźć powodu dla tej mocnej spadkowej świecy na Kruku, pisze Kuba IOJ. Mieliśmy podbitkę po wynikach finansowych, no i teraz troszkę taka realizacja, ale realizacja, zobaczcie, spod historycznego szczytu praktycznie na akcjach Kruka, no bo tam niewiele zabrakło, kilku procent do ATH, więc trzeba być tutaj głośnym. Jeszcze głośno będzie o Medinis. Może i będzie głośno. Co wy tak z tym Medinis? Aż sprawdzę. Przekonaliście mnie, żeby spojrzeć, co tam na akcjach Medinis. Najpierw sobie sprawdźmy komunikaty.
Pyk. Zakończenie rekrutacji pacjentów w badaniu klinicznym wyrobu medycznego Cool Cryo. Okay. Europejski Urząd Patentowy przyznał patent wynalazkowi Medinis z projektu Cool Cryo, no ale to wiecie, jak to jest badanie kliniczne, rekrutacja pacjentów, to jeszcze nie wiadomo, co z tego wyjdzie, więc tutaj, jeżeli chodzi o ostatnie newsy, nic specjalnego. Wcześniej inwestor instytucjonalny to jest dobra informacja, bo gdyby to był jakiś taki totalny chłam, już tak mówię brzydko, to raczej spółka 12 milionów od inwestora by nie otrzymała. A jak spojrzymy sobie na wykres, co my tutaj mamy? No, konsolidacja przy szczycie. Technicznie wcale źle to nie wygląda. Technicznie wcale źle to nie wygląda. Wyjście górą z okolicy 13,50, 14 otwiera drogę do dalszych wzrostów. Może nawet no, w pierwszej kolejności gdzieś pod 17, później 21 zł. Technicznie naprawdę dobrze wygląda Medinis czy Medinice na wykresie. Jeżeli źle czytam, to bardzo przepraszam. Co sądzisz o Dino? No Dino chyba jest cały czas w takim scenariuszu, o którym Wam mówiłem, czyli 43 do obrony. No to potencjalne prawe ramię, jeżeli byśmy tu RGR-a mieli rysować, takie trochę nieforemne, ale i ta głowa zbyt foremna nie była, 43 faktycznie obronione. Wczoraj była fajna sesja, 40 prawie 7 zł, to w statystykach będzie dobrze wyglądać, jeżeli chodzi o potencjał wzrostowy podczas październikowych sesji, bo zakładając te 43 na starcie i 46,60 jako szczyt, no to tam z 9% można było wyjąć, czyli jeżeli ktoś przyjmuje tę strategię 5% i take profit, no to Dino kwalifikuje się właśnie do tej spółki, jeżeli ktoś tak w ciągu miesiąca to rozgrywa. Natomiast no widzimy, że cały czas ta 50-sesyjna średnia krocząca tutaj kurs trzyma, więc na razie patrzymy na 43, 44. Ta okolica 42, 3 to taki sygnał ostrzegawczy, gdzie można powoli myśleć ewentualnie o zamykaniu pozycji nawet ze stratą, jeżeli byśmy widzieli jakieś sygnały dochodzące do nas negatywne, no bo cały czas w trendzie spadkowym się znajdujemy, jesteśmy w trakcie technicznego odbicia, to jeszcze za wcześnie, żeby mówić o odwróceniu trendu. Szykuję już typy na listopad. Coś tam myślałem, ale nawet Wam nic tutaj dzisiaj nie sprzedam. Może podczas webinaru coś Wam sprzedam przypadkowo, ale na razie no to tak szykuję, że tak powiem. Tak, we wtorek przed sesją będą typy. Dokładnie tak. Marcin, zerkniesz na DAX? A, zerknę, co mi tam szkodzi. DAX. No i co my tutaj mamy? 50-sesyjna środek tej strefy 23 500, 24 800, czyli pomiędzy wsparciem a ATH. No wiecie, 24 tysiące ważny pułap. Jego rozmienienie to otwiera nam drogę od razu na 23 500, końcówka miesiąca, więc ta dzisiejsza sesja jeszcze aż tak wiele nam tutaj nie mówi. Ale gdyby dzisiaj taki scenariusz spadkowy zaistniał, na przykład w Stanach Zjednoczonych jakiś mocniejszy, no to wiecie, poniedziałek kontynuacja i tutaj dużo nie trzeba. Natomiast tak czy inaczej, no 23 300, 23 500, no to tam dopiero się będą ważne losy ważyć. Do tego pułapu spokojnie możemy zjechać, nic to jeszcze złego nie będzie, ale gdybyśmy ten poziom rozmienili, no to już pewien problem tutaj może się na giełdzie niemieckiej pojawić. A swoją drogą jest tutaj parę słów W tej rozmowie z Marcinem, którą będziecie o 17:10 mogli obejrzeć, będziecie przekierowani właśnie w kontekście rynków europejskich i co może się wydarzyć w czwartym kwartale właśnie na tychże rynkach. Także sprawdźcie tę rozmowę. <clears throat> Co tu jeszcze? Mógłby w Chinach tylko chemii opowiadać. Marcin, czy Tauron dalej w grze, energetyka mocna? No, Tauron jest bardzo mocny. No, ja wiem, że co po niektórzy powiedzą, Marcin, ale Tauron ostatnio spada. No to mówcie sobie tak, jak w ten sposób do rynków podchodzicie, aczkolwiek spada, ale po jakim ruchu wzrostowym? No, przypomnę Wam, że od połowy miesiąca akcje rosły z 8,30 do 10,60. 2,30 przy tym pułapie to jest blisko 40%, to jest 35% wzrostu. Od szczytu zjechaliśmy o 6,7, więc nic się takiego specjalnego nie wydarzyło. No ja nie widzę za bardzo powodu, dlaczego energetyki byśmy nie mieli dalej wzrostowo tutaj oceniać. Natomiast ja prawdopodobnie energetykę pominę już teraz w swoich typach, no bo już jest wysoko. Tak jak wcześniej zakładałem wyjście z konsolidacji Taurona, przynajmniej dojście do tego 9,50, ale i możliwość właśnie dalszego jeszcze ruchu wzrostowego. Tak wydaje mi się, że teraz no, energetyka już nie jest dla mnie aż tak bardzo atrakcyjna, mimo że cały czas uważam, że potencjał wzrostowy jest, ale ja też staram się troszeczkę mieszać te typy, wiecie, zmieniać, żeby też nie było takiej nudy, żeby też coś nowego się tam po drodze pojawiało. Akurat teraz ten Tauron wyszedł całkiem dobrze. Co myślisz o wirtualnej Polsce? Czy znajdzie w końcu dno? Kiedyś pewnie znajdzie. WPL, tak jest chyba ticker, Wirtualna Polska Holding. Natomiast no, te polskie media to tak sobie radzą, bym powiedział. Tutaj druga fala spadków po tym właśnie wyjściu z średnioterminowego ruchu wzrostowego. Zobaczmy skalę tej pierwszej fali spadków, to może coś więcej o tej drugiej będziemy w stanie powiedzieć. 50% wtedy straciły akcje. Teraz w ramach tej drugiej skali spadków mamy minus 47, więc kto wie, czy gdzieś tam powoli nie będziemy lokalnego dołka łapać. Tak czysto technicznie tutaj ważne wsparcie Wam zaznaczę, gdzie pewnie i ja bym się akcjami zainteresował. Nie mam alertu nawet ustawionego, ale może bym i sobie, no teraz już rysując tę strefę, to już będę widział na przyszłość. Okolica 42-45 zł, czyli jeszcze 20% w dół, gdyby kurs jechał, to jest dołek pandemiczny, dołek z 2017 roku, no to tam naprawdę będą akcje wyglądać ciekawie, interesująco. Natomiast obecnie, no kto wie, czy, chociaż no nie rys specjalnie wysoko RSI, no nie ma za bardzo takiego sygnału, żebym ja powiedział, że tu i teraz trzeba łapać i będziemy już patrzeć. No 18 listopada wyniki finansowe spółka będzie publikować, no to może coś więcej będę w stanie Wam powiedzieć. Ja 17% Tauron, pisze Maciek. Bardzo dobrze, gratulacje. No ja 14% po zamknięciu, było super. No to też gratulacje. Przed chwilą widzieliście taką Elkę. Ja Wam przypominam, że partnerem naszego programu Zamknięcie, też otwarcie GPW jest Dom Maklerski BOŚ, platforma, na której Wam pokazuję notowania, to jest BossaStaticaTrader. Luka spadkowa na WIG20, niepokojąca luka spadkowa. Luka spadkowa na poziomie 11 punktów. No nie, przepraszam, źle powiedziałem chyba. Nie 11, tylko 9 punktów. 9-punktowa luka spadkowa, około 0,3 straciliśmy. Nie za ładnie Ameryka bardzo zjeżdża w tej chwili. 2,987 zamknięcie na sesyjnym dołku, a więc nawet ten dołek z okolicy godziny 15:00 został pogłębiony. W WIG20 tylko Allegro delikatnie na zielono, pozostałe spółki świecą się na czerwono. Allegro 34,50, a więc idealnie no, w tej ważnej strefie 34,50, 35, o której to już wielokrotnie tutaj mówiliśmy. Budimex KGHM blisko zera, no ale tam powinno być lepiej. Budimex zresztą ma bardzo dobrą końcówkę miesiąca za sobą. Żabka nieco poniżej 21,50, 21,45 sesyjny dołek. LPP, Orange, Pepco, CD Projekt i Kruk na sesyjnych dołkach, Kruk ponad minus 5%. Dociążyły indeks jeszcze banki mBank, Santander, Alior po 3% spadku, PKO minus 2,2%, więc dosyć to słabo tutaj wygląda, drodzy widzowie. No ale cóż Wam mogę powiedzieć? Nie wygląda to zbyt obiecująco, bym tak powiedział. Swoją drogą, jak ktoś nie widział, wczoraj był wpis dotyczący, wczoraj czy przedwczoraj? Wczoraj, tak, dotyczący Microsoftu i tam challenge piąty zakończony stratą, ale ja mogę Wam powiedzieć tyle, że nie narzekam, bo jak ktoś śledzi na przykład mojego Xa, to nie było w ramach challenge'u, bo to było jakby otwierane jeszcze troszeczkę, że tak powiem, w bardziej taki chałupniczy sposób, więc już nie opisywałem tego ruchu, on jeszcze jest cały czas w grze, ale wczoraj na Xie wrzuciłem taki wpis. Amazon plus 12, Apple plus 3,5, dziś już bez mieszanej reakcji na wyniki, czyli że po prostu wszystko na plus. Choć w kontekście Apple poczekajmy jeszcze na konferencję wynikową, bo sprzedaż iPhone'ów negatywnie rozczarowuje. No i to był na Apple poziom 280, bo później nawet 284 dolary, oczywiście to jest bezpośrednim szczytem historycznym na kursie akcji. Dzisiaj jest 271. No i ja tam w tym ruchu na spadki uczestniczę i zamierzam w tym ruchu jeszcze trochę czasu uczestniczyć na akcjach Apple. To tak na marginesie, ale to jest poza challenge'em. Natomiast jakby już, że tak powiem, z nawiązką te Microsoftowe straty odrobione, więc ja się z tego powodu akurat cieszę. Ale dobra, o tych ruchach jakby Wam mówię w ramach dodatkowych takich challenge, przede wszystkim na spółkach zagranicznych to jest to trochę inna para kaloszy niż na giełdzie papierów wartościowych, bo tutaj wiecie, ktoś coś powie, ktoś coś usłyszy, zainwestuje, później powie, że no bo Marcin powiedział, no to ja też musiałem, no ale wiecie, czasem lepiej właśnie za dużo nie mówić. Rainbow plus 1,8, XTB na sesyjnym szczycie 69,70. No, nie jest to złe zamknięcie, nawet bardzo dobre na sesyjnym szczycie. Tauron równo 10 zł plus 0,7%, na plusie też Huge, Ten Square Games, Neuka, Cyfrowy, a zawiodła akcja Asseco Poland, które tracą 3,3%, 2% traci Wirtualna, Voxel, Millennium też około 2% na minusie, delikatne spadki na akcjach Grupy Azoty, Weswigu, Selvita, Zepa, Gryniix 2-3% na plusie, to liderzy, Asseco Biznes na sesyjnym szczycie, Tarczyński, Stalprodukt, Bogdanka też na szczytach zawodzi Columbus po wynikach minus 7, Molecure, Airbud, Onde po około 3% spadku. W pozostałych patrzymy, Trakcja i Atrem mocne po 5% wzrostu. Dzisiaj rano o tych spółkach mówiliśmy. Nieźle MDI Energia, nieźle ESM Group, nie wiem dlaczego, ale wzrost na tej groszówce jest znaczący, tam trzeba być czujnym, uważnym. I jeszcze newconnect Index, ten niedawny debiutant plus 17, Scanway, Niewiadow minimalnie pod kreską, ekipa One More Level na plusie. Ekipa dzisiaj swoją drogą 1,80 na kursie, tam było 20% wzrostu, a więc tak jak się spodziewałem, bujają mocno. Po co? Po to najprawdopodobniej, żeby właśnie upłynniać, żeby zwiększać zmienność, zwiększać płynność i upłynniać walory z nowej emisji, więc na to też zwróćcie uwagę. Swoją drogą zastanawiam się, jak o Piórze będziemy mówić w ramach typów, bo niby 5,85, spółka się tam pojawiła powyżej 6 zł w typie, no ale pamiętacie, że w ramach asymilacji akcji kurs był tylko 4,47 ściągnięty i 4,47 poszedł na 5,85, 30 ponad procent w górę i inwestorzy, którzy w odpowiednim momencie zareagowali, no to wiecie, no to są teraz bardzo dużo do przodu na akcjach Pure. Oczywiście no, pod warunkiem, że zrealizowali, a jeżeli nie, to jest tylko wirtualny zysk i zastanawiam się, jak to przeliczyć. Ja chyba przeliczę po prostu dwie wersje dla inwestorów, którzy jakby nie mieli tych akcji, wiecie, po 1 złoty, która im przysługiwała jedna na dwie wcześniej posiadane, i wersja dla tych, którzy tych akcji sobie, że tak powiem, nie dokupili, no to to będzie wersja ta standardowa, ona zakłada kilkunastoprocentowy spadek, ta druga będzie zakładać po prostu kilkunastoprocentowy wzrost, no bo nie wiem, jak to inaczej w typach przeliczyć, więc dwie wersje Wam po prostu przeliczę w ramach podsumowania. Czy mam jakieś zdanie o spółce Fiserv? Tak, że ostatnio poleciała na łeb na szyję i nawet sobie ją dodałem do listy obserwowanych, ale jeszcze nie wiem w sumie po co, bo, że tak powiem, nawet nie analizowałem dokładnie raportu i dlaczego aż 40% akcji traciła, wczoraj chyba z 7. newconnect Index tu, tak jak patrzyliśmy, obroty cały czas niskie. Mam wrażenie, że cały czas ten kapitał spekulacyjny gdzieś tam sobie uciekł. A ja spotkałem ostatnio na konferencji pana Marcina Ciecierskiego, prezesa Excellence, i wręcz powiedział: panie Marcinie, mieliśmy nagrywać. A ja mówię, zapomniałem, będziemy nagrywać. Proszę wizytóweczka i nagramy, więc na spokojnie. A co ty przedłużasz w typach? Robson, no przecież i tak ci nie powiem, bo jakbym teraz powiedział, to już bym zdradził, co będzie w typach. Więc no oczywista sprawa, że ci nie powiem. Nawet jak do mnie napiszesz lub zadzwonisz, to ci nie mogę tego na to odpowiedzieć. Pewien youtuber namiętnie kupuje Fiserva. To jakby to mówić, powodzenia dla niego, aby zarobił. Niech pieniądze zostają w Polsce, w gronie inwestorów z Polski. To jest bardzo ważne, bardzo istotne. Jeszcze, drodzy widzowie, tak na koniec tego okresu podsumujmy sobie te istotne bądź nieistotne zmiany. RKS. W rejestrze krótkiej sprzedaży, czy mamy coś nowego? Oczywiście tutaj też nie ma pełnych aktualizacji, ale świeżynki. Zwiększony short na CCC przez Marshalla Weissa, delikatnie zmniejszony short na akcjach Allegro, wcześniej znacząco zmniejszony short na akcjach Grupy Azoty i to miejcie z tyłu głowy, to miejcie z tyłu głowy, dlatego że, drodzy moi, To jest akurat znaczący sygnał. Wiadomo, że to 0,3% nie waży tyle, co w przypadku innych spółek, no ale jest to ważne. Na Scope Fluidics, zobaczcie, też short szedł poniżej 0,5%. Teraz przy tych niskich pułapach, więc być może ostatnio, kiedy te spadki obserwowaliśmy, no to tutaj właśnie budował się zysk, no a teraz przy tych 150 iluś tam złotych kurs, że tak powiem, zatrzymany i short tutaj się zredukował. No ciężko powiedzieć, kiedy to się wszystko działo, mając na uwadze, że nie mamy tutaj 1 do 1 czasu, ale no faktycznie ruchy, z których coś nie coś tam można byłoby wyczytać. Ciekawe, kiedy też to zejście ostatecznie na akcjach Grupy Azoty miało miejsce. Ostatnio byliśmy kilka razy powyżej 19 zł, być może wtedy. To jest na pewno ciekawe. To jest na pewno ciekawe, bo to jest short, który był jedynym powyżej 0,5% i znacząco swoją pozycję zredukował aż z 1,4 do 1,1. No taka zmiana minus 0,3 to jest dużo. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dużą zmianę mieliśmy w RKS-ie, jednorazową. Były takie po 0 kilkanaście, teraz na Scope Fluidics też taka większa zmiana, to też mniejsza spółka, ale 0,3 to nie pamiętam, kiedy taką zmianę mieliśmy, jakby się ktoś pytał. Szybko jeszcze rynki, 0,3 na plusie S&P, więc troszkę oddaliśmy od szczytu, zresztą to widać na tym miniaturowym wykresie w prawym górnym rogu. Nasdaq 0,77 na plusie, dolar troszeczkę oddał, ale jesteśmy cały czas na poziomie 3,69, więc wysoko. Euro-dolar dużo poniżej 1,16, to jest pewien problem dla rynków przede wszystkim europejskich. Bitcoin na poziomie 110 tysięcy dolarów plus 2%. Drodzy widzowie, ja Was zapraszam. 17:10 będziecie zaraz przekierowani do rozmowy. Bardzo ciekawej swoją drogą, zachęcam, zapraszam. I skąd wiem, że ciekawej? No bo ja ją prowadziłem. A później godzina 18:00 webinar Gwiazdy GPW. Link macie na czacie, o tutaj i w naszej grupie na Facebooku też ten link jest. Tylko osoby zapisane mają dostęp. Przypominam, w poniedziałek otwarcie GPW u mnie na kanale, nie tutaj na comparic Rynki, jednorazowo i wyjątkowo. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.
Sponsorem programu jest Dom Maklerski BOŚ.